W dwa tysiące osiemnastym studio Insomniac stworzyło w tym momencie legendarną grę o przygodach Spidermana. Świetny gameplay i fabuła sprawiły, że większość graczy uważa ten tytuł za najlepszą grę o pajęczaku, jaka kiedykolwiek powstała. Dodatek do gry wprowadzający Milesa Moralesa był jeszcze lepszy, co nie było łatwym zadaniem. W dwa tysiące dwudziestym Miles otrzymał swoją grę, w której walczy z organizacją Roxxon. Gra obnażyła przed nami jego osobowość, moce i styl walki. W dwa tysiące dwudziestym trzecim Insomniac będzie miał bardzo trudne zadanie do wykonania. Musi przebić poprzednie gry, jednocześnie nie wpadając w pewną pułapkę. Rozgrywka Petera i Milesa musi się różnić na tyle, aby uzasadnić dowolną zmianę między bohaterami. Niestety ten zabieg może okazać się pułapką, w którą wpadła nowa gra o przygodach Kratosa i Atreusa. Zmiana między kompletnie różnymi bohaterami może mieć wpływ na tempo i rozgrywkę. Zanim przejdziemy dalej, to chciałbym Wam przypomnieć o comiesięcznym rozdaniu kart podarunkowych do sklepu Eneba, co jest moją inicjatywą. Co miesiąc losowy komentarz otrzyma kartę o wartości pięćdziesiąt złotych do wydania w sklepie Eneba. Dodatkowo co tysiąc subów jeden z Was otrzyma podobną kartę, ale o wartości stu złotych. Szczegóły oraz link do sklepu Eneba jak zwykle w opisie. Rozgrywka Kratosem w serii God of War jest świetna. Kamera osadzona za plecami bohatera oraz przesunięta nieco w prawo daje poczucie imersji. Ciosy Kratosa wydają się jeszcze bardziej dewastujące. W Ragnarok możemy wcielić się w syna Kratosa, Atreusa. Rozgrywka tą postacią jest zupełnie inna. Ojciec i syn mają kompletnie różny styl walki. Kratos prze do przodu, niszcząc wszystko, co się rusza, natomiast Atreus woli walkę z dystansu. Historia jest dynamiczna, ponieważ poznajemy ją z punktu widzenia dwóch postaci, ale różnica w stylu walki jest po prostu ogromna. Przyzwyczajenie się do zmian typowemu gamerowi zajmie sporo czasu. Rozgrywka Atreusem jest stosunkowo długa i skakanie między bohaterami może być uciążliwe, biorąc pod uwagę kompletnie różny styl. Dlaczego w ogóle o tym wspomniałem? Ponieważ w Spider Man dwa będzie dostępna podobna mechanika. W dowolnym momencie będziemy mogli zmienić się między Peterem a Milesem. Zarówno jeden, jak i drugi mają bardzo podobne umiejętności i moce, więc baza pozostaje taka sama. Potencjalnym problemem i pułapką Insomniac może być fakt, iż postacie są zbyt podobne do siebie. Studio musi wymyślić powód, abyśmy chcieli zmienić postaci. Miles musi być na tyle inny od Petera, abyśmy chcieli zmienić bohaterów, jednocześnie musi być na tyle podobny, abyśmy nie spędzali kolejnych godzin ucząc się gry na nowo. Nauka powinna być po prostu minimalna. Gracze muszą czuć, że grają inną postacią, jednocześnie nie ucząc się jej od nowa. Jak myślicie, czy Spider-Man wpadnie w pułapkę Ragnarok, czy studio Insomniac da radę? Dajcie znać tam, gdzie zwykle.